Sposób na karę, czyli co tu zrobić? A jak tam twoja znajomość z Lindą? Zagadnąłem młodego przy śniadaniu. Dalej wychodzi z Karą na spacery? Widujesz ją? Młody wytrzeszczył oczy i wybuchnął takim śmiechem, że opluł jajecznicą mnie, blat stołu i podłogę. Podłoga już po chwili była czysta, bowiem elf leżący u moich stóp momentalnie zainteresował się i najwyraźniej mu smakowało. Możesz na przyszły raz nie pluć mi prosto w oko? Zażądałem ponuro, odkładając serwetkę. Poza tym nie należy karmić psa, nawet plując jedzeniem. Nie wiem, co takiego śmiesznego powiedziałem, ale... Pomyliłeś je, zachichotał młody, ocierając oczy. Dziewczyna to Kara, a Linda to pies. A ja powiedziałem odwrotnie, zdumiałem się, smarując tost masłem. Naprawdę? Młody zadumiał się nagle i spoważniał i przyjrzał mi się uważnie. Ty za rok kończysz czterdziestkę, no nie? Rzekł dość niespokojnie i podrapał się po głowie. Słuchaj, kiedy ostatnio robiłeś jakieś sobie badania, no wiesz, na Alzheimera, prostatę, takie tam. Odczep się, rozłościłem się, machając tostem. Żebym nie powiedział głośno, kto od paru dni ciągle szuka swojego nonczako i ciągle znajduje je tam, gdzie kompletnie nie powinno go być. To na pewno elf wynosi. Próbował się bronić młody. Jasne, burknąłem, wkładając je do kieszeni twojej drugiej kurtki, a potem zamyka jeszcze drzwi do szafy, tak? Oj tam, oj tam, mruknął młody, nagle pokorniejąc. No dobra, trzy razy jeszcze widziałem tę karę, ale była bez psa i nie było jak zagadać. A ty byłeś z psem? Raz tak, ale wtedy ona szła z jakąś koleżanką i w ogóle nie zwróciła na mnie uwagi. Zamyśliłem się. Znałem mojego syna i widziałem wyraźnie, że owa kara trochę zawróciła mu w głowie. Wolałem się jednak nie wtrącać w jego sprawy, szczególnie sercowe, jeśli sam mnie o to nie poprosi. Westchnąłem więc głęboko, pokiwałem głową i wróciłem do swojego tostu. Zapadła cisza. Aha, więc zamierzasz tak to zostawić? Spytał zimno młody, patrząc na mnie z oburzeniem. Nie pomożesz mi? A potrzebujesz pomocy? Szeroko otworzyłem oczy, jednocześnie zaskoczony i ucieszony. Naprawdę? Ktoś, kto jest autorem książki Licencja na zakochanie, powinien umieć pomóc własnemu dziecku, oświadczył posępnie. Ale jak widać, rodzice teraz są jacyś dziwni. Dziecko potrzebuje pomocy, jest załamane, lada chwila wpadnie w depresję na skutek nieodwzajemnionego uczucia, a ty? Po chwili obaj śmialiśmy się jak wariaci, klepiąc się po plecach. Uwielbiałem te nasze pogawędki, bo obaj mieliśmy identyczny dystans do samych siebie. No dobrze, wykrztusiłem w końcu, ocierając łzy ze śmiechu. Mamy wolny wieczór, wymyślamy plan.